Pan wcześniej powiedział, jak rozmawialiśmy przed wywiadem, że już tak łatwo na te nowinki się nie nabiera, że kiedyś chyba więcej było tego próbowania, tak, że o, coś nowego pojawiło się, no to zobaczę, a dzisiaj mówi pan, że tak spogląda na to i może, może powoli.
To tak, te diety, te trzy, które wspomniałem, się sprawdziły od bardzo dawna. Te nowe może się sprawdzą, natomiast ciągle ci piewcy nowych metod, diet na przykład zapominają, że nie każda dieta jest dla każdego. Ona może się świetnie sprawdzić w danej sytuacji u jakiegoś człowieka, ale nie nadaje się generalnie dla wszystkich. Ale o tym już nie mówię, bo on coś odkrył, płynąć i na tym swoje pięć minut uzyskać. I tu znowu brakuje jakby u, u odbiorców zdrowego rozsądku. No ale zdrowy rozsądek bierze się też z tego, że masz jakieś sensowne informacje, które gdzieś tam się zgromadziło i potwierdziło na, na przestrzeni swego życia. A jeżeli ktoś dopiero zaczyna, to łatwo da się wciągnąć takie różne dziwne rzeczy. Jak patrzę na to z boku, no to kiwam głową, no tak, no super. No.